To jest historia, która zaczyna się od prostego żartu, a kończy tragedią, której nikt obecnie nie potrafi wyjaśnić. Hadden Kelly, popularny licealny sportowiec i golfista, został znaleziony nieprzytomny w trakcie tygodnia powrotu absolwentów. A teraz nie żyje i nie wiadomo dlaczego. Zapraszamy Josepha Scotta Morgana, śledczego medycyny sądowej, by wyjaśnił, co mogło się wydarzyć. Witamy w Sidebar prezentowanym przez Law and Crime. Jestem Jesse Weber. To, co zaraz wam opowiem, jest smutne i jednocześnie bardzo dziwne. Siedemnastoletni uczeń szkoły średniej, Hadden Kelly, wschodząca gwiazda golfa, nie żyje. I powiem wam, nie wiadomo dlaczego. Omówimy znane nam fakty z doniesień, a następnie ustalimy, czego nie wiemy. W zeszły poniedziałek Daily Mail podał, że Haddon żartował z przyjaciółmi w hrabstwie Dodge w Georgii, obrzucając czyjeś podwórko papierem toaletowym, gdy nagle przyjaciel znalazł go nieprzytomnego o dziewiątej rano na tym podwórku. A Hadden to prawnuk koronera hrabstwa Dodge, Joe Smitha. Smith powiedział W G X A, że to było częścią aktywności związanych z powrotem do szkoły. Mówi, że nie jest jasne, co się stało, ale według doniesień Hadden zmarł na miejscu. Teraz jego ciało zostało wysłane na autopsję. To jest dziwne. To jest naprawdę, naprawdę dziwne. Nie znamy wielu szczegółów o tym, co tu się dzieje. Zanim przejdziemy do tego, co się wydarzyło, chcę wam najpierw opowiedzieć trochę o tym gościu, dobrze? Ten młody człowiek był naprawdę poważnym golfistą. Pracował w Dodge County Golf Club. Grał w szkolnej drużynie golfowej Dodge County. Drużyna i trenerzy napisali na Facebooku, że był naszym najlepszym golfistą i zwykle kończył szybciej niż reszta zespołu. Zawsze zostawał, aż każdy członek drużyny skończył. Często kończył pierwszy, więc mógł odejść. To nie dotyczyło jego osoby. Zostawał, żeby wspierać swoją drużynę. Chciał, żeby drużyna odniosła sukces. A Smith podkreślił to, mówiąc dla W G X A, że grał codziennie. I wierzę, że gdyby naprawdę tego chciał, zostałby zawodowcem, bo był aż tak dobry. Liceum Dodge County napisało na Facebooku, że brakuje słów, by wyrazić smutek rodziny Dodge County High School po stracie juniora Haddona Kelly'ego. Prosimy, dołączcie do modlitwy za jego rodzinę, przyjaciół i naszą rodzinę Dodge County High School. Odszedł z życia, lecz pozostanie w sercach. I można poczuć, jak wyjątkowy i jak bardzo kochany był. Co dokładnie się stało? Chcę zaprosić śledczego medycyny sądowej z Jacksonville State University i gospodarza podcastu Body Bags, Josepha Scotta Morgana. Józefie, miło cię widzieć, zawsze miło cię widzieć, bardzo dziękuję. Ja sobie przemyślę. Co o tym sądzisz?
Tak, e, okoliczności są z pewnością dziwne, wręcz osobliwe, bo mamy siedemnastoletniego chłopaka, który jest oczywiście sportowcem.
Wydaje się być w dobrej formie. Ten młody człowiek wygląda zdrowo. Jest wysoki i szczupły. Wiesz, z zewnątrz nie widać niczego, co kazałoby ci się zatrzymać i powiedzieć, że ta osoba ma jakiś problem zdrowotny. Nie jest otyły ani nic z tych rzeczy. Są nawet zdjęcia, te nieruchome obrazy, na których widać, jak uderza kijem golfowym. Ma piękny zamach, bardzo długi ruch. Widać, że jest bardzo wyćwiczony, prawdopodobnie spędza dużo czasu na polu treningowym. Byłem w hrabstwie Dodge, w Eastman w Georgii. Tam jest gorąco. Latem jest tam naprawdę bardzo gorąco. Lato już minęło. On całe lato grał w golfa i brał udział w turniejach. Myślę, że moje główne pytanie jako śledczego do zgonów brzmiałoby, jakie objawy u niego występowały. Myślisz, że wyjdziesz o dziewiątej rano obrzucić domy papierem toaletowym, a za moich czasów robiło się to nocą. Podobno to element obchodów powrotu do szkoły, według władz. Czy któryś z jego przyjaciół zauważył coś dziwnego? Czy miał duszności? Czy skarżył się na ból głowy, ból w klatce piersiowej, nudności, szczególnie? Czy wymiotował, zanim się spotkali? Jest tak wiele rzeczy, których w tej chwili nie wiemy. I oczywiście sekcja zwłok w tym momencie, którą, jak przypuszczam, przeprowadza Biuro Lekarza Sądowego stanu Georgia, pozostanie nierozstrzygnięta, chyba że znajdą jakąś wyraźną anomalię fizyczną lub jakiś uraz, o którym jeszcze nic nie słyszeliśmy. Będziemy czekać na badanie tkanek pod mikroskopem i będziemy czekać na wyniki toksykologii. Ile razy przez te lata rozmawialiśmy o toksykologii, Jesse, i to będzie tutaj kluczowe.
Porozmawiajmy o autopsji. Jak to wygląda? Jak przebiega pełne badanie? Co masz na myśli, mówiąc w toku? I kiedy możemy spodziewać się wyników?
Myślę, że chodzi o tak zwaną sekcję makroskopową, czyli moment, kiedy masz szczątki przed sobą. Przeprowadza się badanie zewnętrzne i wewnętrzne. I nazywamy to badaniem ciała gołym okiem, dobrze? A co to oznacza? Czy są jakieś diagnozy, które może postawić lekarz medycyny sądowej? Na przykład jeśli oglądają serce, sprawdzają zastawki w sercu, szczególnie u młodej osoby, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś wad zastawkowych. Chcą też wiedzieć takie rzeczy jak to, czy mięsień sercowy jest w jakiś sposób zanikowy, wiesz, zużyty i osłabiony, czy występuje pogrubienie ścian serca. To często jest oznaka nadciśnienia. Będą sprawdzać typowe rzeczy, na przykład chorobę serca. Myślisz o siedemnastolatku z taką chorobą. Próbowałem o tym myśleć nawet w snach. Czy on ma predyspozycję do genetycznej anomalii? Wszystko skupi się wokół serca, prawdopodobnie też mózgu. Ale to badanie nie będzie kompletne, dopóki nie będą mogli pobrać tych próbek tkanek, które odzyskają podczas autopsji. Pamiętasz, jak mówiłem o gołym okiem? A to, co zrobią, to utrwalą te próbki, umieszczą je na szkiełku mikroskopowym i przeprowadzą badanie histologiczne. A patolog rzeczywiście usiądzie przy mikroskopie i również obejrzy te tkanki przez okular. Będzie przeprowadzone obszerne pobieranie próbek tkanek z całego ciała, aby spróbować to zrozumieć i ocenić, czy coś nie zostało przeoczone w rozwoju. Bo on ma siedemnaście lat, Jesse, wiesz, to nie tak dawno temu mama zabierała go do pediatry.
Czy od początku były jakieś sygnały, czy coś mogli przeoczyć? Wiesz, jedną z pierwszych rzeczy, które przyszły mi do głowy, bo on jest taki wysoki i szczupły, to pomyślałem, czy ten chłopak nie cierpi na zespół Marfana, co czasem widzimy u bardzo wysokich osób. Niektórzy sądzą, że Abraham Lincoln miał zespół Marfana, który powoduje anomalię serca. I są pewne cechy fizyczne, które można zauważyć, szczególnie jeśli chodzi o palce. Są też wady serca z tym związane, ale nie wiem, czy dotyczyło to tego przypadku. Wszystko tu będzie dokładnie zbadane. Jednym z moich głównych pytań jest to, że usłyszałem tu kilka interesujących informacji o osi czasu. Czytałem jeden raport, w którym napisano, że został znaleziony martwy na miejscu przez przyjaciela. A drugi mówił, że został zabrany z miejsca zdarzenia do izby przyjęć i tam stwierdzono zgon.
Widziałem też te sprzeczne doniesienia.
Tak. I chcę zrozumieć tę chronologię, bo Jesse, to bardzo ważne, kiedy mówimy o czymś, gdzie nie ma oczywistych obrażeń. Musisz zrozumieć, co się z nim działo. I też kiedy go znaleźli, chcę wiedzieć, czy po prostu nie oddychał, czy na jego ciele były jakieś zmiany koloru. I powód, dla którego o to pytam, jest taki, że jest jedna oczywista rzecz, na którą można spojrzeć, żeby zobaczyć, czy ktoś jest w tak zwanej niewydolności zastoinowej. Dotyczy to obszaru od linii sutków do czubka głowy. Wtedy ludzie stają się ciemnopurpurowi. I to jest oznaka niewydolności zastoinowej. Masz problem z sercem i płucami. Nie funkcjonujesz tak, jak powinieneś. Jest tu naprawdę wiele do zbadania. Jako śledczy do spraw zgonów muszę uprzedzić, że zadam konkretne pytania. Chcę wiedzieć, co on zażył rano, bo siedemnastolatkowie nie umierają nagle. Słyszymy o nich w wiadomościach. Wiesz, dlaczego o nich słyszymy? Z tego samego powodu, dla którego teraz rozmawiamy. To się po prostu nie zdarza. Dlatego zwraca to uwagę. To taka anomalia. Chcę wiedzieć, czy rano zażywał jakieś suplementy. Chcę wiedzieć, czy pije energetyki, które mogą na to wpływać. Nigdy nie wiadomo, rano biegasz z kumplami, obrzucasz domy papierem toaletowym i robisz różne rzeczy. Wszystko, co mógł mieć w organizmie, oczywiście wyjdzie w badaniach toksykologicznych.
I przypuszczam, że będą też sprawdzać alergie i toksyny. Wyobrażam sobie, czy to da się jasno ustalić na podstawie raportów toksykologicznych lub wstępnych badań.
Tak, tak, byłoby to możliwe. Przede wszystkim trzeba cofnąć się w czasie i przeanalizować historię tego młodego człowieka. Już o tym wspominałem. Czy przez całe swoje życie był pod opieką lekarza rozwojowego, czy było coś takiego? I myślę, że ważne jest też, żeby spróbować zrozumieć, czy w ciągu ostatnich kilku tygodni coś się zmieniło, jeśli chodzi o jego apetyt, aktywność. Ten chłopak pasjonuje się golfem. Więc jeśli powiedzmy stał się ospały albo taki apatyczny, wiesz, skarży się na zmęczenie na przykład, albo na uczucie wyczerpania, czy którykolwiek z tych objawów pojawił się przed tym, co widzimy teraz? To ważne pytanie, które trzeba zadać. Czy jego dieta się zmieniła? Są też nietypowe kwestie, o których wciąż myślę, bo to śledztwo dotyczące śmierci. Będę chciał wiedzieć, czy coś spożył, czy ktoś miał dostęp do czegoś. Co pił lub jadł, a teraz wszystko możliwe, musisz to uwzględnić.
Jak szerokie jest śledztwo w sprawie śmierci? Czy twoim zadaniem byłoby przeglądanie wywiadów lub przeprowadzanie rozmów z osobami, które były wokół niego tego dnia, w dniach poprzedzających? Czy obejmowałoby to przeglądanie nagrań z monitoringu dotyczących Jima? I jak bardzo jest to szczegółowe?
O mój Boże, tak, to będzie. To będzie bardzo obszerne. Szczególnie dane będą bardzo obszerne, zwłaszcza w takiej sprawie jak ta, bo wiesz, kiedy ty i ja omawiamy sprawy związane z bardzo konkretnymi urazami, Jesse, mamy tam dość oczywiste odpowiedzi. Tu naprawdę zaczynasz od zera. Nie masz żadnych szczegółowych informacji fizycznych ani medycznych na temat stylu życia i tych wszystkich rzeczy. Musisz więc zbudować całą sprawę. Nie mówię z perspektywy policyjnej. Mówię o mojej społeczności jako władzach medyczno-prawnych. Wspomniałeś, że jego pradziadek jest koronerem. On jest elementem tego mechanizmu, jeśli chodzi o udział w śledztwie dotyczącym śmierci. Wrócisz tam, pójdziesz do jego lekarzy prowadzących. Jeśli ma lekarza rodzinnego, do którego chodził, jestem pewien, że każde dziecko, o którym wiem, które zaczyna uprawiać sport, musi przejść badania lekarskie. Co tam znaleziono? Czy to było robione co roku? I na czym to polegało? Zamierzam przesłuchać wszystkich jego przyjaciół, szczególnie tych, którzy podróżowali z nim samochodem lub spędzili z nim czas tego ranka. Oczywiście trzeba wrócić do rodziców. Kluczowe są ostatnie dwadzieścia cztery godziny przed znalezieniem go nieprzytomnego lub martwego na podwórku. Chcę wiedzieć, co się z nim działo przed tym wszystkim. Wiesz, co się wydarzyło w związku z kontaktami z innymi i skargami na złe samopoczucie. Wszystko to będzie musiało zostać dokładnie przeanalizowane. To będzie bardzo złożone śledztwo.
Kiedy opinia publiczna, a co ważniejsze, kiedy jego rodzina otrzyma odpowiedzi na temat tego, co się stało?
To będzie powolny proces z rozmowami, chyba że, chyba że będą mogli porozmawiać z Biuro Śledcze Stanu Georgia, czyli Biurem Śledczym Stanu Georgia, które zajmuje się tą sprawą, ponieważ stanowy lekarz sądowy pracuje w tej organizacji. Jeśli uda im się przyspieszyć badania toksykologiczne, bo wszyscy będą tego ciekawi. Jeśli nie widzą nic gołym okiem i po prostu zaczynają to śledztwo, chcąc się dowiedzieć, co działo się na poziomie chemicznym, czy były jakieś toksyny, czy były jakieś narkotyki, mówiłeś o alergiach. Myślę, że to będzie bardzo ważne. Reakcje alergiczne, tego typu rzeczy, będą musieli wziąć pod uwagę każdy fragment tych danych. I w tym konkretnym przypadku, Jesse, nie zdziwiłbym się, gdyby zaangażowali kardiologa jako konsultanta, żeby przyjrzał się sercu. Być może również neuropatologa, jeśli podejrzewają, że coś działo się z mózgiem, wezwą takiego konsultanta, ponieważ chcą mieć pewność, że wszystko zostało sprawdzone, bo mają tylko jedną szansę. Masz tylko jedną szansę, żeby zrobić to dobrze za pierwszym razem. I to wszystko. Dlatego zamierzają bardzo dokładnie się tym zająć.
Zanim zakończymy, trochę kulis. Pomagałem pisać wiele z tych odcinków dla Sidebar. Dzisiejszy odcinek napisałem ja. I kiedy go pisałem, ledwo mogłem znaleźć na ten temat jakieś informacje. Było kilka artykułów, które powtarzały te same bardzo podstawowe informacje.
Czy to dla ciebie dziwne? Nie mamy teraz zbyt wielu informacji, żadnych wskazówek, co się stało. To był przecież uwielbiany sportowiec, robił tylko kawał. On nie żyje. To wszystko, co wiemy, brak wyjaśnień. Czy to dla ciebie dziwne?
Niekoniecznie. Jednak myślę, że to musi przyciągać uwagę mediów w szczególności. Najbliższym dużym miastem w tej okolicy jest zasadniczo Macon. Jedziesz do Maconu w Georgii, gdzie działa wiele mediów, w tym znana gazeta Macon Telegraph. Obserwowałbym te serwisy informacyjne, żeby zobaczyć, czy to wywoła jakąkolwiek reakcję mediów w tamtym rejonie, bo oni naprawdę mogą się temu dokładnie przyjrzeć. To bardzo ważne, bo mamy siedemnastoletniego licealistę Jessiego, który nie żyje. To ważna informacja, by spróbować zrozumieć i uświadomić społeczeństwu, co tu się dzieje, bo mamy zdrowego, silnego młodego człowieka, który odszedł. Chcę wiedzieć, czy jest coś, czym powinienem się martwić, jeśli chodzi o bezpieczeństwo mojego dziecka? Po prostu próbuję zrozumieć zachowania, które miały miejsce. Wszyscy są z tym powiązani. Tak, teraz panuje tu pewna cisza. Myślę, że reporterzy, którzy pracują tam, w środkowej Georgii, naprawdę powinni chwycić za telefon, wyjść na ulicę, zadawać pytania, rozmawiać z dziećmi, z którymi chodził do szkoły, wiesz, rozmawiać z nauczycielami, trenerami, a także zadawać bezpośrednie pytania Biuro Śledcze Stanu Georgia, jego wujkowi, biuru koronera w hrabstwie Dodge w Georgii.
Mam nadzieję, że osoba prowadząca to śledztwo jest równie dokładna, przygotowana i doświadczona jak ty, Józefie, bo jesteś prawdziwym skarbem. Dziękuję, że przyszedłeś i wszystko wyjaśniłeś.
Oczywiście, Jessem.
Naprawdę, naprawdę tak, oczywiście, naprawdę smutna sprawa. Józefa zobaczysz w Body Bags. Dzięki jeszcze raz, przyjacielu, doceniam.
Nie ma sprawy.
I to wszystko, co mamy dla Was na Sidebar na teraz. Wszyscy. Bardzo dziękujemy za dołączenie do nas. I jak zawsze prosimy o subskrypcję na YouTube, Apple Podcasts, Spotify, gdziekolwiek słuchacie swoich podcastów. Śledźcie mnie na X lub Instagramie. Jesse Weber. Do usłyszenia.